No.
Tam jest wyjście z zatoki.
Pokaż.
Tam, dokładnie tam jest wyjście z zatoki.
Pokaż paluszkiem, tam. Tam jest wyjście.
Tam jest wyjście z zatoki. A generalnie za kilka godzin, kilkanaście godzin zobaczycie nas pływających tam. Łódką. <laughs>
<laughs>
Łódką, a przyznam wam się, znaczy nam się przyznam oglądając to potem, to jest chyba ciekawe, że nie mam uprawnień, <laughs> a będę pływał i będę pijany.
Łódką. I będę pijany. <laughs>
Także ten film tylko dla ludzi o mocnych nerwach. <laughs>
Życie na krawędzi cały czas. Mam tego gołębia, co przylatywał.
Masz tego gołębia?
Mam go.
Tego gołębia się zwolni, w montażu będzie... Tak będzie wyglądał.
No, będzie bajunia, nie? To jest tylko budowanie. Gorzka żołądkowa, ja zostałem tu do jutra.
Gorzka żołądkowa.
Bang.
Tam jest faktycznie fajny klimat, tam wejście u góry.
No zobacz, chłopie, kurwa, no ja tam idę zdobywać szczyty.
Otis. Big Dog. Otis. Mac.
Te już są lepsze.
Beste, kolega, velište.
Te już są...
W sumie kurwa jest to co miałem kupić, nie?
Тега колега.
Nie, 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 ja... Moment, kolega niech zobaczy.
A kolega, ne dobro сега. Ти скажам, моje 20. A ne, таке. Нереално.
No ale to już nie są takie.
A to не, ово ја дам теби квалитет, колега, ово квалитет.
Mieliśmy świetny plan.
Świetny.
Świetnym planem było, żeby wczoraj mniej wypić i dzisiaj rano pojechać do Parku Narodowego Durmitor. Niestety plan nie wyszedł.
Ale był świetny.
<laughs> Ale był świetny.
<laughs> Ale jeszcze dzień się nie skończył. Będzie tylko lepiej.
A już za sobą mieliśmy wypadek i szukanie miejsca parkingowego przez dobre, nie wiem, półtorej godziny.
No. <laughs> Wypadek z mojej winy, przyznaję się. No i kurwa winy znaków, bo nie widziałem żadnych.
Sitting here thinking of you. Maybe I'm painting blue. What I want to do is show your love. Sitting here thinking of you. Maybe I'm painting blue. What I want to do is show your love.